Dzień dobry, witam serdecznie w tej pięknej scenerii Akademii Kuraszków. Dziś przyrządzę dla Państwa danie kuchni włoskiej. Będzie to kremowe risotto z podgrzybkiem. Danie szybkie, bo przygotowanie trwa około 20 minut i wbrew pozorom łatwe. Tak więc zaczynamy. Do przyrządzenia naszego risotto potrzebujemy ryż włoski arborio, już wcześniej przesmażone podgrzybki, szalotkę, czosnek, natkę, dojrzewający ser, jest to Emilgrana, zbliżony do parmezanu. Nieco zmienię przepis oryginalny, dam troszkę baby szpinaku i masło. Do dzieła. Rozgrzewam patelnię. Oliwa i masełko. Włosi zrobili to na samym maśle. A jednak dodam odrobinę oleju, aby szalotka nie spaliła się. Siekam drobno. Świetnie. Przesiekane. Czosnek. Nie ma to znaczenia. Po prostu w drobniejsze kawałki. Możecie to zrobić przy użyciu tarki, po prostu zetrzeć ten czosnek. Wrzucam na rozgrzaną oliwę cebulę. Świetnie. Okay. Ląduję w garnku i należy ją zeszklić. Nie za długo, aby nie była gorzka. Czosnek jeszcze troszkę przesiekam. Teraz dodam czosnek. Okay. I mieszam starannie.
Świetnie. Teraz czas na nasz ryż arborio. Musimy go przesmażyć, uprażyć tak, aby każde ziarenko otuliło się oliwą i masłem. Przy tym pilnować, aby się nie przypalił zbyt mocno. Mam tu wcześniej przygotowany wywar. Może być to bulion. Ja mam tutaj wywar z suszonych grzybów z dodatkiem warzyw. Jest to dziś danie wegetariańskie. A możecie Państwo użyć wywaru mięsnego, grzybowo-mięsnego, takiego jaki macie, tak jaki lubicie. Mięsny smak też fajnie podbiłby te grzybki, ale dziś zrobimy to z wegetariańskim. Ale zanim wywar, do naszego przesmażonego ryżu dodam białe wino wytrawne. Jeszcze sekundka. Sekunda minęła. Podlewamy. Wino odparuje, a my zaczniemy proces podlewania naszego risotto. Podlewamy niewielką ilością wywaru. Zmniejszamy ogień, czyli bądź indukcję i powolutku mieszamy, tak aby ten ryż wchłonął w nasz ryż. Procedurę powtarzamy. Tak jak mówiłem, przygotowanie risotto trwa około 20 minut. Tak więc w tym czasie możemy zetrzeć sobie ser. Ser Emilgrana, tak jak wspominałem, zbliżony do parmezanu, ser dojgrzewający, produkowany w Polsce z wielkopolskiego mleka. Ok. Sprawdzam nasze risotto. Jest to danie wymagające uwagi i podlewamy niewielką ilością, mieszamy, mówimy, skręcamy temperaturę. W tym czasie można także przesiekać sobie natkę pietruszki.
Super. I powtarzamy procedurę. Witam ponownie. Minęło 10 minut, a ja cały czas dolewam naszego bulionu i starannie mieszam. Zobaczcie, jak to wygląda. Cały czas ryż wchłania nasz płyn, nasz wywar. Ja już pokroiłem pietruszkę, starłem emilgranę. Mam wszystko gotowe. Wcześniej przesmażone podgrzybki czas dodać do naszego ryżu. Mogą być to inne grzyby oczywiście, mogą być to pieczarki, shimeje, czy też bądź dostępne grzyby lub tak jak macie zamrożone w domu. No, wygląda to bardzo apetycznie. Delikatnie jeszcze podlewamy, cały czas mieszając. Czas na sól, pieprz. Ok. Zamieszam. Cześć, Clifford. Jeszcze nie jest gotowe. Ok. Dodajmy natkę pietruszki. Zamieszamy. Podlejemy jeszcze bulionem. No, wygląda to naprawdę i pachnie przede wszystkim rewelacyjnie. Teraz czas na zimne masło, które zagęści nasze risotto, doda kremowej struktury. Dwie kosteczki. Ważne, aby było z lodówki. I wszystko ładnie łączymy. Ok. Sprawdźmy, jak to smakuje. Jest naprawdę, naprawdę dobre. Czas na ser. Ląduje w garnku. Jeszcze trochę.
Nieco przerobię ten przepis i dodam szpinak, małe liście baby, które delikatnie podkręcą nasze danie. Risotto jest już kremowe. Sól i pieprz jest wystarczająco doprawiona. I teraz włączę. Jeszcze zamieszam kilka razy. Czas na podanie naszego dania. Kremowe risotto z podgrzybkiem. Proszę bardzo. Świetna struktura. Ląduje na talerzu. Szpinak będzie bardzo ciekawym dodatkiem. Spójrzcie na to. Do tego odrobina sera. Mogą być to takie grubsze slajsy i pietruszka do ozdoby. Jeśli ktoś lubi, odrobina pieprzu na górę. Super. Oto moje kremowe risotto z podgrzybkiem, które polecam. Jest to świetny pomysł na kolację z dodatkiem lampki lub też bądź dwóch dobrego wina. Tak więc smacznego, do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.